Cześć! Rozumiem, że masz problem, ponieważ twoja zmywarka nie odprowadza wody. To może być frustrująca sytuacja, ale spokojnie. Postaram się pomóc ci to naprawić. Pierwszym krokiem, który warto podjąć, jest wyłączenie zmywarki z prądu, aby zapewnić sobie bezpieczeństwo podczas sprawdzania jej. Następnie zwróć uwagę na wąż odpływowy. Upewnij się, że nie jest on zgięty ani zablokowany. Nawet drobne zagięcie może spowodować, że zmywarka nie odprowadza wody w prawidłowy sposób. Sprawdź również, czy wąż nie jest zanieczyszczony, co może ograniczać jego przepływ. Kolejną rzeczą, którą powinieneś zrobić, jest sprawdzenie filtra. Zmywarki mają filtry, które mogą zbierać resztki jedzenia oraz inne zanieczyszczenia. Jeśli filtr jest zapchany, woda nie będzie mogła swobodnie odpływać. Wyjmij filtr i dokładnie go umyj pod bieżącą wodą. Upewnij się, że nie ma tam żadnych osadów, które mogłyby utrudniać odpływ. Po oczyszczeniu filtra sprawdź także, czy nie ma żadnych zatorów w komorze odpływowej. Czasami resztki jedzenia mogą blokować odpływ i sprawiać, że zmywarka nie odprowadza wody. Jeśli te podstawowe kontrole nie przyniosą rezultatu, zwróć uwagę na pompę odpływową. Jej uszkodzenie może być powodem, dla którego zmywarka nie odprowadza wody. Otwórz dolną część zmywarki i posłuchaj, czy słychać pracę pompy. Jeśli nie słychać żadnych dźwięków, może to oznaczać, że pompa jest uszkodzona i wymaga wymiany. W takim przypadku warto rozważyć kontakt z serwisem technicznym, który dokładnie zdiagnozuje problem. Nie zapominaj również o sprawdzeniu, czy zmywarka nie ma zablokowanego odpływu w syfonie. Czasami problem może leżeć nie w samej zmywarce, ale w instalacji kanalizacyjnej. Upewnij się, że odpływ wody ze zmywarki prowadzi do syfonu bez żadnych przeszkód. Jeśli po wykonaniu tych wszystkich kroków problem nadal występuje i zmywarka nie odprowadza wody, zdecydowanie zalecam wezwać specjalistę. W ten sposób możesz mieć pewność, że Twój problem zostanie rozwiązany skutecznie i szybko. Pamiętaj, że nie ma się czego bać. Każda awaria ma swoje rozwiązanie.